No bo to się potrafi zaraz.
Nie umiem.
No to jest byle co gadać, tak, to ci przychodzi do głowy, to tak się robi.
Patrz, widziałeś, jak ten koleś mówi tak?
Nie, ja lubię.
No cio, dawaj mu muzykę, on śpiewa. Ale coś wie, no.
Nie. Bita, ale zapierdala. Nie umiem tego.
Dobra, daj mi, daj i drugi, nagrywasz to?
Nie musisz.
Nie wiem co. Dzisiaj często słowa na to
Będzie
rymuję. Ja potem do tego rymuję, to może dać rymę i ja mogę na przykład od nowa.
Czekaj. Dobra.
Dobra, wymyślaj coś. O czym śpiewamy?
Jedziemy.
Ja spoko, chodź, dawaj.
Ja nie wiem co.
No chodź, no ale no, coś by tam wyścig, no.
No nie umiem, chłopie, nie umiem, nie umiem. Ale dawaj ty.
Ej, ja to właśnie... Nie, to nie ten świat. Nie mogę wyjechać pod ten beat, bo jest szybki, ale to są właśnie używki, piwki, tak. Tylko mamy, tego nie oddamy, tego co mamy na dzisiaj. Jeśli o to chodzi, to nie bójcie. Ja tak właśnie jadę z tym podkładem, to ja właśnie siadam, jak to jakiś pierdolonym gadem.
Adam!
W tym całym kurwa świecie. Cześć, masz podnietę?
Jestem Adam, z chujami nie gadam.
Faktycznie, mi to kurwa wszystko dziewica jak cześć.
<laughs> I tak to są używki, to są używki.
<laughs>